Czy zastanawiałeś się kiedyś, czemu niektórzy ludzie zdobywają szacunek i podziw, podczas gdy inni zmagają się z brakiem akceptacji i wiecznym poniżaniem przez innych? Czy brałeś pod uwagę, że może istnieć klucz do zbudowania trwałego szacunku w społeczeństwie? Jak mawiał wielki nauczyciel duchowy Budda, szacunek innych zaczniesz zyskiwać poprzez szacunek do samego siebie. W tym filmie wysłuchasz historii o Jakubie, w której zawarte jest 5 najważniejszych lekcji o tym, w jaki sposób zyskać sobie szacunek innych bez proszenia o niego oraz jak raz na zawsze przestać być poniżanym. Cechy takie jak autentyczność i pewność siebie są kluczowe, by zyskać trwały szacunek innych ludzi. Odetnij więc teraz od siebie wszelkie rozpraszacze i zanurz się w podróż, której zrozumienie pozwoli wykorzystać te wartości na twoją korzyść. Zaczynamy. Dawno temu pośród wysokich gór istniała pewna mała wioska. Mieszkał w niej młody człowiek imieniem Jakub. Jakub był bardzo uprzejmy i skromny, lecz jednocześnie ubogi. Mimo swojej troskliwości nie zyskiwał on szacunku i honoru, którymi obdarzano jego przyjaciół z sąsiedztwa. Przyjaciele Jakuba byli przez ludzi szanowani i podziwiani. On sam jednak nie otrzymywał tego szacunku od innych. Pewnego dnia, gdy Jakub czuł się obco w swoim domu, udał się nad pobliską rzekę obok swojej wioski. Doszedł tam z bardzo ciężkim sercem i zrozpaczonym umysłem. Zastanawiał się, czemu ludzie nie szanują innych i co sprawia, że upokarzają ich bez powodu. Czemu wszyscy na świecie upokarzają i poniżają się nawzajem. Myśli te non-stop krążyły w jego głowie, nie dając mu spokoju i coraz bardziej pogarszając jego stan. Przepełniony żalem spowodowanym przez negatywne zachowanie innych wobec siebie, Jakub udał się do starego mnicha, który był znany ze swojej zdolności rozwiązywania tego rodzaju życiowych niedoli w mgnieniu oka. Stary mnich mieszkał w swoim ogromnym klasztorze, ukrytym w trudno dostępnym terenie wysoko w górach. Kiedy po długiej przeprawie Jakub dotarł do klasztoru, zauważył, że mnich pogrążony jest w głębokiej medytacji, a kilka osób siedzi u jego stóp, szukając wskazówek i rad mistrza. Na początku Jakub usiadł wśród tych ludzi, czekając na swoją kolej. Kiedy mnich otworzył swoje wypełnione spokojem oczy, zobaczył wokół siebie cierpiących z powodu problemów życiowych ludzi. Mnich zaczął rozwiązywać cierpienia każdego z nich. Kiedy przyszła kolej na Jakuba, wstał on i oddając szacunek mnichowi, ukłonił się przed nim. Gdy mnich zapytał Jakuba o jego samopoczucie, ten zaczął gorzko płakać i otworzył przed mnichem swoje serce. Jakub wyznał, że nikt go nie szanuje ani nie uważa za godnego niczego na tym świecie. Wszyscy traktują go jako oczywistość, zarówno przyjaciele, jak i członkowie jego własnej rodziny. Jakub poczuł, że jest człowiekiem, którego nikt nie szanuje. Na to mnich uśmiechnął się ciepło i zapytał Jakuba: Mój chłopcze, czego tak naprawdę pragniesz? Jakub powiedział: Chciałbym, żeby ludzie w końcu zaczęli mnie szanować i cenić. Chcę, aby wszyscy słuchali moich słów z uwagą i przestali mnie ignorować. Na to mnich odpowiedział spokojnie: nikt nie może cię upokarzać ani poniżać, dopóki ty sam na to nie pozwolisz. Ludzie upokarzają cię, ponieważ to ty uczyniłeś samego siebie słabym. Żyjemy w świecie, gdzie silni często znęcają się nad słabymi i bezbronnymi. Tak jak ojciec poniża swoje dzieci, mąż poniża swoją żonę. Bogaty poniża biednego, a mnich poniża swojego sługę. Każdy silny w tym świecie poniża słabego. Musisz to głęboko zrozumieć. Musisz zrozumieć to, czemu ludzie cię nie szanują i co sprawia, że nikt cię nie podziwia. Musisz zrozumieć postawę myślową ludzi. Zrozum sposób, w jakim myślą i postrzegają rzeczy, a następnie wykorzystaj to na swoją korzyść. Jakub uważnie wysłuchał słów mnicha i zwrócił się do niego. Drogi mnichu, powiedz mi proszę, jak mogę to zrobić? Mnich uśmiechnął się i rzekł: Dziś podzielę się z tobą 5 sposobami, które jeśli skutecznie wdrożysz w swoim życiu, ludzie zaczną postrzegać cię w zupełnie inny sposób. Oznacza to, że będą cię poważnie traktować, szanować i uważnie słuchać tego, co masz im do powiedzenia. Nigdy nie będą próbowali cię ignorować. Teraz więc, drogi chłopcze, skup się, ponieważ zdradzę tobie 5 lekcji przynoszących uznanie i szacunek. Pierwszą z nich jest to, by nauczyć się ludziom odmawiać. Jeśli zgadzasz się z nimi tylko po to, aby sprawić im radość i zyskać ich względy, to jednocześnie szkodzisz sobie. Wyobraź sobie dwoje ludzi. Jedna z nich jest osobą wiecznie zajętą. Ma swoje cele, marzenia i każdego dnia dąży do ich realizacji. Kiedy patrzymy na takich ludzi z boku, podziwiamy ich za ich osiągnięcia i nie przechodzi nam nawet przez myśl, żeby zawracać im głowę. Druga osoba zaś zawsze ma na wszystko czas. Za każdym razem, kiedy do niej zadzwonisz, jest dostępna i gotowa, by spełnić twoją prośbę. Na pierwszy rzut oka wydaje się to miłe, ale zastanów się, która z tych osób prędzej zyska twój szacunek. Ludzie zaczynają bagatelizować osobę, która za każdym razem na wszystko się zgadza i nie potrafi odmawiać. Tacy ludzie tracą szacunek do samych siebie, co sprawia, że inny człowiek ma wrażenie, że nie masz własnego zdania, ani własnej opinii na żaden temat. Po prostu zawsze i wszędzie na wszystko się zgadzasz. Kiedy nie potrafisz odmawiać, ludzie przestają szanować twój czas. Zaczynają przydzielać tobie zadania, które sami mogliby zrobić. Z powodu twojego niezdecydowania będziesz wykonywać te zadania za nich, nawet pomimo tego, że nie masz na to ochoty. W ten sposób tracisz czas, który mógłbyś poświęcić na rozwijanie siebie. Ponadto osoba naprzeciw ciebie nie doceni nawet twojej pomocy, ponieważ stało się normalnym to, że jej pomagasz i sądzi ona, że postępujesz tak również w stosunku do innych. To temu tak ważne jest nauczyć się mówić nie w odpowiednich sytuacjach. Nie zawsze musisz spełniać oczekiwania innych. Drugim nawykiem, który powinieneś jak najszybciej przyswoić, jest natychmiastowe zaprzestanie narzekania.
Każda osoba ma w życiu swoje problemy, ale nikt nie lubi osoby, która przez cały czas narzeka i się nad nimi użala. Taka osoba najzwyczajniej w świecie odpycha od siebie innych ludzi, ponieważ na co dzień są oni zatroskani swoimi własnymi problemami. Ludzie potrzebują kogoś, kto poprawi im humor i sprawi, że poczują się dobrze. Kogoś, kto odciąży ich umysły i na chwilę odetnie ich od problemów życia codziennego. Nie chcą osoby, która ciągle narzeka i żali się im ze swoich problemów. Są sytuacje, w których warto zasięgnąć porady u przyjaciela lub bliskiej osoby, zwierzając się jej ze swoich życiowych zmagań, ale wyobraź sobie kogoś, kto na każdym spotkaniu notorycznie mówi jedynie o tym. Temu więc raz na zawsze przestań narzekać i staraj się jak najczęściej szukać rozwiązań swoich problemów samodzielnie. Ponadto nie ma sensu zwierzać się wszystkim z problemów życiowych, bo albo będą się z ciebie śmiać za twoimi plecami, albo po prostu od ciebie odejdą. Jeśli chcesz zachować poczucie własnej godności i być szanowanym przez ludzi, porzuć nawyk ciągłego narzekania, a wpłynie to pozytywnie nie tylko na ciebie, ale również na twoje otoczenie. Następnie mnich przekazał Jakubowi trzecią lekcję zdobywania szacunku ludzi. Mnich powiedział Jakubowi, by ten nie był dostępny na każde zawołanie. Jeśli o każdej porze dnia i nocy jesteś dostępny, ludzie przestaną cię szanować i zaczną uważać cię za nieistotnego. Niezależnie od tego, za jak bardzo wartościową osobę uważasz się w swoim życiu, w oczach innych możesz nie mieć tej wartości. Wyobraź sobie sytuację, w której jesteś zagubiony w życiu, zatraciłeś wizję konkretnych celów i marzeń, starasz się na siłę przyłączyć do ludzi z twojego otoczenia lub w jakiś sposób im pomóc, pomimo tego, że cię o to nie proszą. Ty jednak z braku poczucia swojej użyteczności w życiu na siłę na nich naskakujesz, co tylko wyraźniej pokazuje im twój stan i cię od nich odpycha. Kiedy nadmiernie przywiązujesz się do kogoś w swoim życiu, tracisz szacunek i znaczenie w życiu tej osoby. Zawsze pamiętaj, że w tym świecie wartościowy jest ten, kto jest mniej dostępny. Ten, kto jest bardziej dostępny, traci swoją wartość, tak jak człowiek nie szanuje wody, chociaż nie może bez niej żyć. Z drugiej strony człowiek może żyć również bez drogocennej biżuterii, ale uważa ją za bardziej wartościową ze względu na jej rzadkość. Temu też im mniej jesteś dostępny, tym więcej ludzi zaczyna widzieć twoją wartość, przez co zaczynają też cię bardziej szanować. Czwarta lekcja polega na tym, by zawsze trzymać się swoich słów. Wyobraź sobie, że masz przyjaciela, który notorycznie przekonuje cię do wielu swoich pomysłów i racji, składając przy tym różne obietnice. Nigdy jednak ich później nie dotrzymuje. Czy w dłuższej perspektywie okazywałbyś takiej osobie szacunek? Pamiętaj, że nikt nie lubi nieuczciwej i niegodnej zaufania osoby.
Jeśli chcesz, aby ludzie cię szanowali, cenili i traktowali z szacunkiem, nigdy nie składaj obietnic, których nie zamierzasz dotrzymać i nie wygłaszaj fałszywych oświadczeń. Nie kłam i dotrzymuj tego, co powiedziałeś za wszelką cenę. Jeśli jesteś wierny swoim słowom, po czasie każdy to dostrze, że uzna i doceni, dzięki czemu ty zyskasz szacunek. Jeśli jednak notorycznie kłamiesz i nie dopełniasz swoich obietnic, twoje słowo nie będzie miało w oczach innych żadnego znaczenia. Ludzie tracą szacunek wśród swoich przyjaciół i społeczeństwa z powodu fałszywych obietnic i słów. Zawsze unikaj tych rzeczy, które niszczą szacunek. Inaczej stracisz także szacunek wśród swoich bliskich. Temu też żyj zgodnie ze swoimi słowami, a wtedy wszyscy cię będą szanować. Po tych słowach mnich zatrzymał się na chwilę i zwrócił się do Jakuba. Mój chłopcze, budowanie szacunku zajmuje lata, ale stracić go można bardzo szybko z powodu naszych małych błędów i złych nawyków. To także powód, przez który ludzie nas nie szanują. Po przekazaniu tych czterech cennych nauk nadeszła pora na ostatnią, piątą lekcję, po czym mnich kontynuował. Mój synu, jednym z największych powodów naszego upokorzenia w tym świecie i społeczeństwie jest nasza bieda. Biedny człowiek nie ma przyjaciół ani krewnych. Doznaje upokorzenia na każdym kroku życia. W takiej sytuacji biedny człowiek zaczyna uważać siebie za przekleństwo. Największym upokorzeniem, jakie biedny człowiek musi znosić w życiu, jest to, gdy roznosi się wieść, że nie ma on pieniędzy. Wówczas wszyscy patrzą na niego z politowaniem. Życie biednej osoby na tym świecie to jak chodzenie po ścieżce cierni. Rozwijaj więc w sobie taką cechę, dzięki której możesz wyjść z pułapki ubóstwa. To również duży powód, przez który nikt cię nie szanuje. Jeśli chcesz, żeby wszyscy cię szanowali i cenili, musisz przede wszystkim zacząć od siebie. Pracuj, oszczędzaj, ucz się i inwestuj swój czas i pieniądze w mądry sposób. Musisz stać się najlepszą wersją samego siebie, a wtedy zobaczysz, że ludzie zaczną cię cenić i szanować. Po tych słowach mnich przerwał naukę i pobłogosławił Jakuba szczęśliwą przyszłością, wypełnioną szacunkiem i uznaniem w jego kierunku. Jakub podziękował mistrzowi, ukłonił się przed nim i odszedł. Teraz Jakub wprowadził wszystkie 5 nauk mnicha do swego życia i w krótkim czasie zobaczył wielkie zmiany, które przyniosły szacunek, honor i uznanie w jego życiu. Teraz wszyscy ludzie czuli od niego inną energię i szanowali go. Zaczęli postrzegać go jako człowieka, który zna siebie i swoją wartość. W ten sposób Jakub zdobył szacunek ludzi, którego zawsze pragną. Jak sam Budda kiedyś mawiał, szacunek innych zdobędziemy poprzez szacunek do samych siebie. W kontekście naszego filmu o zyskiwaniu szacunku warto zrozumieć, że nasze własne postawy, decyzje i sposób bycia mają bezpośredni wpływ na to, jak postrzegają nas inni. Oto więc pytanie do ciebie. Którą z nauk mnicha wprowadzisz już dziś do swego życia, by poprawić jego jakość i zyskać szacunek innych? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole.
Jeśli z tego filmu miałbyś wyciągnąć tylko jedną rzecz, chciałbym, byś zapamiętał właśnie to. Każda zmiana zaczyna się od ciebie. Udostępnij ten film swoim bliskim oraz rodzinie, jeśli czujesz, że również powinni tego wysłuchać. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Do usłyszenia.